Ja pierdzielę!
Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
Siemanko wszystkim na moim kanale. Mam dzisiaj dla Was długo oczekiwany system radiowy, ale zanim przejdziemy do owej prezentacji, mam dla Was taką bardzo ważną informację, mianowicie dotyczącą wszystkich petard z siarką, petard, które nie posiadają certyfikatu C E oraz wszystkich moździerzy, mianowicie termin pierwszy styczeń dwa tysiące siedemnastego został przesunięty na lipiec dwa tysiące siedemnastego. Więc jeszcze troszeczkę czasu mamy, żeby się nacieszyć petardami z siarką. A więc zabieramy się do prezentacji owego systemu. Zaczynamy prezentację owego systemu radiowego czterokanałowego. Za taki system trzeba zapłacić około stu siedemdziesięciu złotych. Za pieniążki z YouTube'a taki zestawik sobie zakupiłem, taki system, to dzięki Wam, dzięki temu, że oglądacie i klikacie reklamy, mój kanał się bardziej rozwija. Do napędzenia takiego systemu potrzebujemy dwóch dziewięciowoltowych baterii lub sześć, sześć paluszków dwa A. Nie te cieniutkie, tylko te grubsze. Następnie dodajemy taki, dostajemy, sorry, taki pilocik do zestawu, który potrzebuje takiej malutkiej bateryjki. Zasięg takiego systemu radiowego jest to około siedemdziesięciu metrów. Mam taką antenkę, sobie tak to możemy rozwinąć. Taki system radiowy naprawdę bardzo ułatwia nagrywanie wyrzutni, fajerwerek czy jakichś gotowych zestawów. Do takiego zestawu dostajemy dwa takie kluczyki, które mają spowodować bezpieczeństwo. Odpowiadają głównie za bezpieczeństwo, sorry. Teraz się może zapytacie, na jakiej zasadzie ten system radiowy działa. Potrzebujemy takiej oto spłoneczki. Jedna taka spłonka półmetrowa kosztuje złoty pięćdziesiąt. Dokładnie chodzi nam o tą spłoneczkę. Ona powoduje, y, ogień, dzięki czemu podpali nam wyrzutnię. I teraz tak. Taki zestaw radiowy ma trzy rodzaje zabezpieczeń. Pierwszym zabezpieczeniem jest kluczyk. W pozycji off nic nie zrobimy, dopiero jak włączymy na on, jest załączony. Następną, następnym zabezpieczeniem jest pozycja zero. Włączamy na dwójeczkę, czyli opcja fire. I teraz musimy jeszcze na pilocie włączyć na on. I teraz nasz system jest uzbrojony i naciśnięcie, na przykład naciśniemy sobie jedyneczkę na pilociku, powoduje zapłon. Trójeczka, dwójka i czwórka. Możemy nacisnąć wszystkie na raz lub też z opóźnieniem półsekundowym.
Wystarczy, że wyłączę, przekręcę kluczyk, sorry, naciskam jedynkę, nie da rady. Jeśli jest słaba bateria w naszym systemie, miga nam kontrolka od baterii. Jeśli włączymy sobie opcja jeden, czyli mamy test, dzięki temu testowi możemy sprawdzić, czy nasz system jest prawidłowo podłączony. Jeśli jest opcja testu, nie ma znaczenia, co naciśniemy, nic się nie dzieje. A więc teraz podłączymy sobie pierwszą naszą spłonkę. I najważniejsza teraz uwaga, nie wiem, czy to będzie dobrze na kamerze widać, te dwa druciki nie mogą się nigdzie stykać, w przeciwnym wypadku spowodujemy zwarcie i będzie kłopot. Więc najlepszym rozwiązaniem jest rozerwanie delikatnie o w taki oto sposób. Łamiemy sobie tak na pół, żeby nam pewniej wchodziło. Rozplączemy to najpierw, bo bardzo, bardzo to przeszkadza. I teraz podłączamy sobie na przykład pod jedyneczkę. Nie ma znaczenia, w którą dziurkę wsadzimy. Mamy tutaj opcja jeden, czyli te dwa. Żeby nie było, że na przykład ktoś wsadzi czarny, czarny albo czerwony, czerwony. Nie. Opcja jedyneczki to jest czerwony, czarny. I wtykamy. Trzeba zwrócić uwagę, żeby nigdzie nam tutaj dwa kabelki się nie stykały. W przeciwnym wypadku spowodujemy zwarcie i uszkodzenie owego systemu, o którym Wam oczywiście zaraz opowiem. Jeśli już wetkamy sobie takie dwa druciki, nasza spłonka, jeśli włączymy sobie tutaj uzbrojone, naciśniemy jeden, ona się zapali. To dość mocnym płomyczkiem, ale nie będziemy się teraz bawić, bo jesteśmy w pomieszczeniu. Włączymy opcję testu. Świeci nam się na niebiesko, czyli wszystko jest prawidłowo podłączone. I taką spłonkę przymocować można do jakiejś wyrzutni, bate, do petard średnio bym to polecał, ze względu na to, że trzeba by przedłużać ten kabel, żeby nie uszkodzić systemu. Bardziej jakieś wyrzutnie, rakiety lub zestawy. Ale możemy także zakupić gotowe wyroby, które już są odpowiednio połączone. To jest na przykład T X F pięć trzy sześć, jakaś mina sceniczna. I tu już, jak sami widzicie, mamy wszystko podłączone. Wystarczy podłączyć to do owego zestawu i nacisnąć przycisk i leci. Mam także dla Was Takie oto cudeńko. Napiszę Wam, tu gdzieś z boku Wam wyświetlę, jak to się dokładnie nazywa. Także do tego trzeba już podłączyć sobie taki systemik, mniej więcej tak, delikatnie taśmą i nam się to odpali. Jedyną awarią, jaką znalazłem oczywiście, to jest firma, bo zapomniałem Wam powiedzieć na początku, firma Kingdom. Każdy taki system radiowy ma swój certyfikat C E, czyli to nie jest byle co już w tym przypadku. I teraz Wam opowiem, już miałem taki właśnie system, dlatego tak zwlekałem z nagraniem takiego systemu radiowego. Miałem awarię. Moja awaria polegała na tym, że prawdopodobnie podczas odpalania dwa kabelki się zetknęły, co spowodowało zwarcie i bezpiecznik w takim systemie zawiódł, przez co jeśli miałem opcję tutaj off, pilot był wyłączony, a wystarczy, że nacisnąłem dwójeczkę, czyli aktywowałem system, automatycznie z systemu jeden trzy, bo jest krzyżowy, yy, szło natężenie prądowe i cokolwiek bym podłączył, automatycznie się zapalało. Czyli wystarczy, żebym podłączył taką spłoneczkę, podłączam, naciskam opcję start i ona mimowolnie, bez niczego naciskania się zapalała. To było bardzo niebezpieczne, bo gdybym jakieś petardy podłączał i w tym momencie nacisnąłbym dwójkę, to ta petarda by wybuchła obok mnie, więc tego trzeba przestrzegać jak diabeł wody święconej. Nie mogą się nigdy takie dwa druciki ze sobą stykać, jeśli w to wepniemy, bo spowoduje zwarcie i nieszczęście gotowe. Co do samego systemu, naprawdę system jest bardzo fajny, nieraz mi pomógł w nagrywaniu, w szczególności na przykład wyrzutnie, czy smoki, jak widzieliście, czy nawet karabinki. Bardzo przydatne i sobie odpalimy wieczorem jedną taką stagową minę pojedynczą, potem odpalimy sobie dwie naraz i na końcu odpalimy to oto cudo. A za dnia mam takie jakieś dwie rakietki słabej jakości, to sobie za dnia odpalimy też takie dwie rakietki. Wybaczcie mi za e, moje takie roztrzepanie, mój taki slangowy język, taki troszeczkę chaotyczny, ale mam dzisiaj troszeczkę bardzo zalatany dzień i tak jakoś to wychodzi. Dobra, a więc bierzemy się za testy.
A oto wielkie gniazdo szerszeni. O mało się w nie władowałem, jak chciałem wejść do ambony, żeby nagrać filmik. Ja mam więcej szczęścia niż rozumu. Przecież gdybym wlazł do tej ambony, one by mnie zabiły.
Zapomniałem Wam dodać, że każdy taki system radiowy jest produkowany ręcznie i ma swój kod fabryczny, że jakby kiedykolwiek coś się stało niedobrego, to po tym kodzie dojdą w fabryce, kto to produkował. A oto z jeden z przykładów, do czego nadaje się system radiowy. Systemik tutaj leży, F P trzy, garnek. Odbezpieczamy i faja. Bez ucieczki, na spokojnie można odpalić i się cieszyć. Wbiłem tam taką malutką rakietkę, ale dźwięk powinien być słyszalny. Poszło. No, odległość gdzieś była siedemdziesiąt metrów. Ciężko mi jest na oko potwierdzić. Stwierdzić, sorry. A więc sprawdzimy sobie scenę, minę sceniczną. Wow! Ja myślałem, że to jakaś fontanna będzie, a to taki wystrzał. Wystarczyło nacisnąć jeden przycisk i naprawdę jest wow. Spodziewałem się troszeczkę innego efektu. Myślałem, że to jakieś wulkany są, a to są takie dwie wyrzutnie. Teraz odpalimy sobie dwie naraz. Odległość około dwudziestu metrów. Fajny, przepiękny efekt. A teraz mam dla Was specjal malutki. Ja pierdzielę! Moje uszy! Ale pisk! Ja pierdzielę! Dobry bajer. Mam nadzieję, że Wam się spodobał test i recenzja systemu radiowego czterokanałowego. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, żeby nie ominęły Was nowości. Zapraszam Was także na moją grupę na Facebooku, link znajdziecie w opisie. W razie czego, jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się ciepło, na razie.